It's the way of the ancient. Echo, echo, when you call my heart, when you call my love, when you call my youth. Echo, echo, when you call my heart, when you call my love, when you call my youth.
Siema, siema, witam was w moim następnym odcinku z FIFA trzynaście. W tym odcinku gramy e, mecz e, Ligi Mistrzów z Los Lille. Oczywiście gram z e, no gram e, Borussią Dortmund. E, teraz wam pokażę mój skład. E, to jest Szczęsny, Piszczek, Boateng, Wawrzyniak, Subotic, Vidal, Mierzejewski, Bender, Reus, e, Aubameyang i Lewandowski. Lewandowski oczywiście na środku musi być. Tutaj macie e, rezerwową ławkę. No. E, w formacie muszę zmienić jeszcze. Nie.
Yeah, it's been a blur.
Tak.
I've been throwing stone roses, sipping on my oasis, feeling like the verb. If don't work, only if you're Fred Durst.
Tak, na trzeci. Obrońcy.
Yeah, it's been a blur. I've been throwing stone roses, sipping on my oasis, feeling like the verb.
Obrońcy. Albo nie.
If don't work, only if you're Fred Durst.
No to jedziemy.
Pocket half empty, but I'm living to the fullest, to the fullest, fullest. I think I can dodge bullets if you wanna rock.
Dobra, i zaczynamy mecz.
Tell me you love a killer, I might give you a job. You'll be working on our business, just call me Lord Sugar, Sugar. The sweetest that you've been with, I'll never fire you. You be too hot to extinguish. I deal with power moves, checkmate, game, game finished.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Przed nami ekscytujące dziewięćdziesiąt minut zmagań pucharowych.
Dobra, to nie, nie, mamy składy. Takie ustawienie dzisiaj. I mamy skład Lille. Ustawienie mają zaraz. Pokażę.
Pewnie mają cztery, dwa i cztery. No. No i oczywiście bramka, nie? Dobra, jedziemy. I zaczynamy.
Właśnie rozpoczęli spotkanie.
Vidal. Subotić.
Już blisko pola karnego.
Subotić. Sebastian.
Vidal.
Vidal. Lewandowski.
Doskonale.
Aubameyang! Ale była szansa na zaczęcie tego meczu bardzo dobrze. Wawrzyniak. Rzutka w pole karne.
Głową?
Strzał głową Aubameyanga, ale nie to był Vidal.
Ach, nie trafia. Chyba za bardzo podszedł pod tę piłkę.
Ale nie celny.
Debuchy.
I odbieramy piłkę.
No,
Ładne podanie do Lewandowskiego, ale zgubił piłkę. Nie zgubił, tylko od, od, odebrali mu. I teraz trzeba dobrze zagrać w obronie.
sędzia pozwala kontynuować akcję. Przywilej korzyści, bardzo słusznie. Piłka wciąż w grze.
Idź do tej piłki, kurde.
Dobrze teraz obrońcy powstrzymali.
Dobra. Bender.
Lewandowski. No, on słynie z tego, że wykorzystuje nadarzające się okazje zarówno w polu karnym, jak i poza nim.
Lewandowski. No kurwa, ten gdymy jebany. No.
No, takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Subotić.
Ma do kogo podać.
Kurwa, odbierz tę piłkę.
No, trzeba pochwalić go za to podanie.
Dobra, mamy piłkę.
Stracili piłkę.
Vidal. Aubameyang.
Blisko już do bramki.
Aubameyang.
O to chodzi.
Aubameyang rzuca w pole karne, ale łapie piłkę bramkarz.
Nie złapał tej piłki, będzie niebezpiecznie.
Kurwa, nie.
Payet.
Idź do.
Piłka chodzi jak
O, ciepło, ciepło, ciepło!
Sam ma trochę wolnego miejsca, ale ładnie strzał.
Ciepło i bramkarz ratuje nam dupę.
Słuszna decyzja arbitra. Sięga po kartkę dopiero po przerwaniu gry.
Boateng, żółta kartka za faul.
I słusznie wyrzuca go z boiska.
Weź, kurwa, to jest żółta kartka i czerwona, idioto jebany. Szczęsny.
Piszczek.
Piszczek. Subotić.
Subotić. Robert Lewandowski.
Lewandowski.
Będzie groźny, on potrafi wykorzystać okazje, które się nadarzają zarówno w polu karnym, jak i poza nim.
Lewandowski, podanie do Reusa, nie, Reus schował się. Złe podanie.
Payet.
W momencie podania od, e, to Reus właśnie się schował za obrońcę.
Teraz Mavuba.
Trzeba od, teraz zabrać piłkę.
Rzeczywiście dobre podanie.
Dobra, o, bo ten Boateng poratuje.
Piszczek.
Piszczek, Vidal. No i szybko zagrać. No kurwa, wysuwać się. Ładne podanie Lewandowskiego do Reusa.
Decyzja. Świetnie podcięta piłka.
Reus, Reus, Marco Reus.
Blisko pole karne.
Rzuca pole karne. Zła, kurwa, ażeś uderzył Aubameyang.
Przerwanie akcji przez wybicie.
Mavuba.
I to mogła być bramka.
Ależ walka o piłkę. Kalu.
I Boateng.
Adrian Mierzejewski.
Mierzejewski. Gubi piłkę.
Sven Bender.
Bender. Vidal. Mierzejewski. Gubi piłkę.
Ładne podanie. Zatrzymany atak.
I mamy Lewandowski.
Mogą.
Dobre podanie do Reusa. Marco Reus przed szansą na gola. Reus! Reus! Kurwa, no nie!
Fenomenalna postawa. Po raz kolejny powstrzymuje rywala.
Znowu, no kurwa!
Wykopuje piłkę.
Piękne podanie Lewandowski nam szykuje, a Reus nie, mo nie może tego wykorzystać.
No i przejęli w ostatniej chwili. Ależ walczą o piłkę.
Vidal.
Przekazał piłkę partnerowi.
Reus, teraz Lewandowski ładnie się odwrócił, ale...
Błysnął refleksem, ale nie umiejętnościami. Troszkę panicznie zagrał.
Dobra, mamy out.
Subotić.
Subotić. Marco Reus.
Znakomita sytuacja.
Aubameyang.
No prosto w zawodnika z pola.
Niestety odbita piłka przez obrońcę. Już koniec pierwszej połowy.
Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania.
Pier koniec właśnie, właśnie teraz koniec pierwszej połowy.
Ciekaw jestem, co ten remis, jaki mamy po pierwszej połowie w tym turnieju.
No mamy, mieliśmy parę sytuacji, ale niestety niewykorzystane.
Oczywiście muszą zagrać w drugiej części meczu zdecydowanie inaczej, dlatego że ta sytuacja niczego nie rozstrzyga.
Cały czas zero zero. I Aubameyang. Nie ma do kogo grać, może sam. Aubameyang ładnie. Rzuca pole karne, no kurwa za mocno.
Niestety nic z tego nie wyszło.
Lewandowskiego.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Mogliśmy ładnie zacząć pierwszą połowę, drugą połowę.
Payet. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Payet. Blisko pole karne, może strzelać.
Piszczek. Subotić.
Ładnie się zachował, ale rywale odebrali piłkę.
Faulowany. Żółta.
Nie jestem przekonany, czy słuszna jest ta żółta kartka.
Martin. Żółta.
Sędzia chyba jest tutaj zbyt skory do dawania żółtych kartek.
Piszczek.
Vidal.
Vidal.
W ostatniej chwili przejęli.
Daleko podało, do, chciał podać do, nie wiem kto tam mówił.
Piękne podanie. Ach, szkoda.
Piszczek. Lewandowski. No kurwa, źle.
Podał ją. Szansa na kontratak. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Tak będę.
Guje. Podanie. Czy to wykorzysta?
I mamy ciepło.
Ale cudowne zagranie obrońców.
Wawrzyniak wybija.
To było przejęcie. Wznowienie gry wrzutem z autu pod polem karnym rywala.
Trener decyduje się na zmiany.
Piszczek.
Wspaniale przechwycił.
No teraz może kontra, szybka kontra. Mierzejewski, Lewandowski. Źle podał do, do Reusa, Reus, Marco Reus, ładnie do Lewandowskiego, Lewandowski. Aubameyang! Jest Reus, Reus.
Ależ krycie, ależ okazja.
Podanie do Mierzejewskiego, Mierzejewski.
Fantastyczna interwencja, stanął na wysokości zadania, zażegnał niebezpieczeństwo.
Goń! Aubameyang za szybko, za, za wolno. Ale jest Aubameyang, Aubameyang. Aubameyang do Reusa!
Czy to wykorzysta?
Marco Reus. Rzuca pole karne, nic, nic, no kurwa nic.
Niestety nic z tego nie wyszło.
No nie, nie idzie, no i nie idzie, no kurwa no.
Piłka jest dokładnie dla przeciwnika.
Idź. No trzeba strzelić tą bramkę, kurwa.
Beria
Ładnie atakujemy, tylko nie ma nic, może, może to.
oddaje piłkę koledze. Mawupa. Robi się niebezpiecznie.
I mamy piłkę, Bender. Bender.
Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć.
Ładnie chciał do Mierzejewskiego, ale jest Mierzejewski. Adrian Mierzejewski. Mierzejewski.
Przeustawiony partner w środku pola.
Pole karne i nie ma nic. Może nasza piłka.
Ale znakomicie przyjął, mimo że jest naciskany.
Dobra, nie będę nic robił.
Adrian Mierzejewski ładnie dograł.
Mierzejewski. Reus. Nie mam jak, kurwa. Bender. Bender, nie daj rzuca, bo to jest. Reus! Tak, Reus! siedemdziesiąta dziewiąta minuta, pakuje bramkę na jeden zero.
Tak uderzyć, żeby piłka wpadła dokładnie w dolny róg bramki.
Piękny gol.
Znakomicie to wymyślił. Posłał piłkę w dolny róg bramki.
I teraz ładnie obronić, żeby to nie było, nie skończyło się bramką dla gości.
Praktycznie nie do obrony. Już blisko pola karnego. Sprytnie teraz.
Boateng. Subotic.
trzydzieści.
Marco Reus. Może teraz drugi gol. Nie.
Po tym faulu rzut wolny, niewiele już do końca. Nie czekali, piłka już w grze.
Lewandowski.
No i
Aubameyang do Bendera. Bender schodzi. Podaj le do Lewandowskiego, ale Lewandowski za wolno się obraca.
Julio de Melo nie jest osamotniony w tej akcji. Z prawej strony pokazuje się kolega. Pięknie podał.
I Boateng. Boateng goni.
Przeszedł go bez problemu.
Ale rzutka słaba.
Nikt nie podążał za tą akcją. Piłka minęła linię końcową i rozpocznie bramkarz. Trener wykorzystuje rezerwowego.
Szczęsny. Piszczek. Złe podanie do i to może się zemścić.
Akcja w samej końcówce prowadzić do zmiany wyniku.
Oby nie.
Dobrze, ładnie odebrał.
Vidal walczy. Vidal, złe podanie, no i, i, no i pięknie, no wiedziałem, kurwa wiedziałem.
Za wyrównanie na kilka Minut przed końcem.
No ja!
Nie dość, że piękna bramka, co widać w powtórce.
dziewięćdziesiąta minuta, Martin
Wielka radość, bo jest wyrównanie.
strzela bramkę na remis.
Rzeczywiście chyba będziemy mieli remis, bowiem to już końcowe momenty spotkania.
Dobra, pierdolę.
Taki oto właśnie sposób wyrównali stan meczu.
Jedziemy. Może jeszcze coś się zrobi, ale wątpię. Dobra, mamy, mamy A. Chyba.
Aut na wysokości pola karnego może być groźnie.
Bender. Aubameyang.
Vidal.
Vidal.
Skutecznie
Lewandowski strzela! Ale odbita piłka.
znakomitym wybiciem zażegnał.
No i remis.
Koniec spotkania.
jeden jeden.
Tak, to był wyrównany mecz. Prawda, żadna ze stron nie miała zdecydowanej.
No tak. E, ocena meczowa najlepiej Reus. Też tak sądzę. Dobra, trzeba zobaczyć e, tabelę. Jak tam nasze, nasi rywale zagrali. Oby remis był. Ale wątpię, bo to Arsenal jest i... No Arsenal wygrał. Ale jesteśmy drudzy. Dobra. No ale za nami jest Los Lille, oczywiście z jednym punktem, bo z nami zremisowali, nie? No. No to e, w tym odcinku to już koniec. E, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Wchodźcie na mojego Facebooka i Aska. E, no i cześć. Na razie, cześć.